Kiedyś się nie zastanawiałam, dlaczego tak jest, że tam ludzie hodują konie i tak wyglądają i jakby czym ten mit zakapiora jest i jaki on jest groźny.
Mhm.
I to dopiero kobiety mi uświadomiły w Bieszczadach, z którymi rozmawiałam, że to są osoby wykreowane też no, przez siebie, tworzące taką autolegendę, ale też media tam przyjeżdżają i opowiadają historię często tych ludzi, a to są takie postaci, które nie są powszechnie szanowane na miejscu w Bieszczadach.
Mhm, tak.
Nie chcę generalizować i mówić o wszystkich, ale jakby część z tych osób to wiadomo, że to są przemocowcy, wiadomo, że to są ludzie, którzy przed alimentami uciekli w Bieszczady, wiadomo, że to są ludzie, którzy nie chcieli dzieci wychowywać, więc na pewno ten zakapior wcześniej mi się wydawał kimś takim, kto siedzi pod sklepem albo idzie wolny i ma stado koni i w ogóle świetnie, że sobie tak poukładał życie.
Mhm.
Natomiast no, pewnie jestem teraz starsza, bardziej dojrzała i jeszcze pod wpływem tych rozmów na miejscu bardziej tak świadomie podchodzę do tych ludzi, którzy tam żyją też i taka otacza ich legenda miejscowego bieszczadnika, tak zwanego.